Hej, witam bardzo, witam was bardzo serdecznie na kolejnym filmie z Robloxa. Dzisiaj nie naciskaj przycisku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka. Dobra, dołączasz?
Poczekaj, tylko włączę Roblox.
Przycisk! E, pff. O nie. Przycisk, przycisk jest bezpieczny.
Poczekaj, bo Kuba, bo mi się musi nade mną Roblox zlitować.
Znowu.
O, wreszcie się zlitował. Jupi.
Tak, to miażdży.
Kończyła.
Jesteś?
Czekaj, puścimy jakąś muzykę.
Klikłem! E. Spliff! Uuu, aaaa! <laughs> Cytuję.
Yy, już zaraz dołączam.
Pośpiesz się. Diament!
Dołączam.
Ej, nie klikłem. <laughs> Banana! O nie. Banana. Klokłem. A, kąsem.
Dobra, jestem. Tylko poczekaj.
Super speed. Uuu. Mm. Ech. Kosmos.
Poczekaj, Kuba.
Aaaa! Moje... Co to? Co to?
Ja puszczę coś jeszcze lepszego.
Nie.
No zobaczysz sobie. Pewno, pewnie go znasz.
Na przycisku bezpiecznie.
A masz na słuchawkach?
Tak.
No to dobra. To możemy to puścić.
Ale co to się robi? Ała! Zamarzłem! Fajne było.
Fajne to?
Przycisk. No, śmieszne.
No fajne. A piosenka?
Banana!
A jak ci się podoba piosenka?
Nie słyszę jej.
Aha. A jakbyś słyszał to, <laughs> to by ci się pewnie podobało. To powiem, powiem ci, kto to jest. To jest Malik Montana.
O nie.
I to jest Malik Montana Nike.
Białe Nike.
Nie, Nike.